Hej, hej, witajcie kochane lwy, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc styczeń 2025. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam możecie się zapisać na sesję indywidualną. Jeżeli nie wiecie, jak zarezerwować termin, odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wszystko wyjaśnione. A w razie jakichkolwiek problemów możecie też wysłać do mnie SMS-a. Moje drogie lwy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem, moje kochane, przechodzimy do czytania. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo, jeśli chodzi o finanse w miesiącu styczniu dla Was. Finanse Lew, styczeń 2025. Kochani, dużo lęku, ale to też może być praca związana z urodą, dla niektórych pań zwłaszcza, albo Wy będziecie pracować nad swoją urodą. Kochane, co zasiejecie, tego będziecie zbierać plony. Być może jest taka opcja, że będziecie mieć tutaj dwa źródła dochodu lub też pojawią się zupełnie nowe propozycje, jeśli chodzi o współpracę i może dlatego jest ten lęk, tak? Czy no po prostu, wiecie, jak w coś nowego mamy wejść, to są obawy, tak? Dużo pytań, czy nam się uda, czy mamy w to wchodzić, czy nie i tak dalej. Dociągniemy karty. Kochani, no jest Królowa Pentakli. Królowa Pentakli ma pieniądze. No i być może z tej Królowej Pentakli, z energii Królowej wchodzicie w energię Cesarzowej. Więc może tutaj będzie tak, że będziecie... No i zobaczcie, praca z pasją, może tutaj partner jeszcze będzie Was wspomagać. Lub jakaś osoba, no taki partner biznesowy, niekoniecznie partner od serca. No i zobaczcie, znowu dwójka, więc i to jest dwójka buław, powtarza się. Być może przekroczycie jakiś próg, jakąś taką tak zwaną bramę, że pójdziecie do przodu i to jest bardzo fajne. Może będziecie od kogoś zależne, tak, bo diabeł może mówić o tej zależności, aczkolwiek też diabeł może mówić o stabilności finansowej. No i myślę, że tu będzie ta stabilność finansowa, skoro pojawiła się cesarzowa. Także to może być taki proces troszeczkę powolny, tak, bo tutaj jest zasiewanie dopiero, ale wy będziecie zbierać tego plony, moi drodzy, więc Nie należy się bać, tylko iść do przodu. No i słuchajcie, no macie tutaj nowy początek, no i działanie, tak? Bo as buław mówi o działaniu, że trzeba działać. Być może tutaj jeszcze sprawy związane z urzędami są do ogarnięcia, albo sprawy no jakieś tam umowne, tak, żeby nie było to tylko tak na gębę, tylko na papierku. Czyli tego domagajcie się, tak, żeby wszystko było zapięte na ostatni guzik. No i będzie dobrze, będzie stabilnie, więc fajnie. Nie ma czego się obawiać, drogie lwy. Zobaczmy, co w uczuciach, co w miłości, co w relacjach, co w przyjaźniach dla lwa na styczeń 2025. Już patrzymy. Lew. Kochani, 10 monet. Będziecie się skupiać na domu, na rodzinie, na równowadze w dawaniu i braniu i na tym, że będzie to takie zawieszenie, zatrzymanie się. Być może to będzie takie zatrzymanie i zastanawianie się, czego tak naprawdę chcę, dokąd zmierzam, czy chcę być z tym partnerem, z którym jestem, czy należy coś zmienić, a może wy czujecie w tej relacji taką stagnację i chciałybyście czegoś nowego, no, żeby tu się coś zmieniło, więc słuchajcie, no może być to nowy początek, odrodzenie się związku, aczkolwiek też karty mogą mówić o tym, że wy chcecie czegoś innego, chcecie czegoś innego. No dociągnijmy karty, dociągnijmy tutaj karty, zobaczymy coś więcej na pewno. Bo być może no, mogła się pojawić nuda, tak, w tej relacji i tutaj po prostu szukacie czegoś nowego. Słuchajcie, no jest wieża, czyli tutaj jeżeli związek nie miał takich silnych, stałych fundamentów, no to coś zostanie zburzone. Może to być bolesne, aczkolwiek to już mogło się zadziać i teraz będzie te 10 kielichów. Może być tak, że wy też z kimś się spotykacie i dopiero się dowiecie o tym, że wasz partner lub partnerka ma rodzinę, że tutaj jest coś nie tak. I być może ta osoba musi dokonać wyboru między dwoma osobami, tak? Czyli między wami a kimś. Może to jest dokonanie wyboru między samotnością a kimś, a może wy będziecie dokonywać takiego wyboru, tak? Między dwoma partnerami lub między samotnością a kimś. Jest ścięcie głowy, tak? Czyli też tutaj nie do końca może należy kierować się rozumem. Czasem może trzeba wybaczyć i iść za głosem serca. No jest ciężar, nie jest to łatwa decyzja. Są pewne rzeczy do pokonania. No i jest król pentakli.
Król Pentakli, więc teraz tak, pytanie, czy to chodzi o waszego partnera, czy to chodzi o zupełnie nową osobę, która się pojawi w waszym życiu. No i drugi raz macie asa buław, więc no pytanie, tylko teraz tak. Mamy prawie same monety, no tu jest 10 kielichów, czyli spełnienie, ale tu tak jakby są rany i tu jest wybór, dokonywanie wyboru. Więc może przez jakiś czas czułyście się spełnione, a teraz tak jakby czujecie pustkę. I tu może się właśnie pojawić ten mężczyzna, jeśli chodzi o króla pentakli. Tylko ta osoba być może spełnia wasze oczekiwania, jeśli chodzi o finanse, a nie potrafi okazywać uczuć. I to was boli. Jest tylko na przykład namiętność przez moment, a później jest ogień, ale nie ma tych uczuć. I tutaj wy czujecie takie rozczarowanie. No i znowu jest 10 pentakli, słuchajcie, więc no coś jest na rzeczy tutaj, nie do końca jesteście szczęśliwe. No może tu będzie właśnie czas na zatrzymanie się w tym miesiącu styczniu, czego ja tak naprawdę chcę, żeby dokonać wyboru. Być może też to są wasze energie. Często też czujecie się niespełnione, ale może tutaj właśnie chodzi o to, że wy przyciągacie to, czym wy jesteście, czyli odbicie lustrzane, więc trzeba się zastanowić i zatrzymać. No ale zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand. No nie są to łatwe energie, no ale no coś, jakieś zmiany się tu szykują. No może tu będzie tak, że ten wisielec też może mówić o ciąży, może się pojawić ciąża i tak jakby świat dla Was się zatrzyma, nie będziecie wiedziały, w jakim kierunku pójść. Zobaczmy, karty Lenormand. Karty Lenormand dla lwa na miesiąc styczeń 2025. No są gwiazdy, czyli spełnienia, aczkolwiek też rozmowy może przez Messenger, WhatsApp, słuchajcie, no jest przyjaźń, która się rodzi, przeradza w miłość, więc tutaj może właśnie trzeba tego czasu. Tu jest coś przyblokowane, tak? Czyli karty mówią, żeby się nie spieszyć. Być może tu chodzi o założenie rodziny, że wy już byście chciały, a tu jest ta blokada. Przeczekajcie, może tu coś jest do zatrzymania się, żeby przemyśleć pewne rzeczy, że tak jak wisielec jest dwunastką, czyli tak jakby 12 miesięcy. No i tutaj tak samo jest ta góra, czyli zatrzymaj się. Może właśnie trzeba się zatrzymać na rok, żeby tą osobę poobserwować, żeby nie podejmować pochopnych decyzji, żeby nie wchodzić właśnie w taki zalegalizowany związek, bo to może być błędna decyzja, słuchajcie. No i tutaj takie energie się pokazują właśnie, żeby się zatrzymać, czy to jest miłość, czy to jest przyjaźń. Albo nie podejmuj pochopnych decyzji, żeby zakładać już rodzinę. Moje drogie, i tutaj mamy takie energie, że jest piękna przyjaźń, jest piękna miłość, ale jest też ta miłość taka trochę przyblokowana. Czyli na razie tak jakby seksualność będzie przyblokowana. Może wy się blokujecie albo wasz partner. Jeśli chodzi o pracę, praca z pasją, ale też no tak jakby trochę pójdzie to mozolnie. Nie będzie to takie tempo, jakie byście chciały. Ale słuchajcie, wypracujecie sobie pewne rzeczy, cierpliwość, pokorę i jak wejdziecie na ten szczyt, będziecie patrzeć zupełnie z innej perspektywy na to wszystko. Więc dajcie sobie czas. Jeśli chodzi o zdrowie, uważajcie na krążenie. Tutaj serducho się kłania, no, drożność jelit, drożność żył, również kanalików rodnych, tu jeśli chodzi o pęcherz i tak dalej, jajniki i inne kanaliki. No po prostu tutaj chodzi o to, żeby na to zwrócić uwagę. No w ogóle wizyta u ginekologa by się przydała, tak, bo tutaj mogą pojawić się u niektórych pań jakieś mięśniaki lub coś innego jeszcze, więc starajcie się przebadać. Poziom cukru w organizmie, no i może się pojawić też alergia na futrzaki. Warto też zwrócić uwagę na starsze osoby, tak, czy rodziców, czy ojca, czy dziadków. Warto tutaj odwiedzić i na te osoby zwrócić uwagę. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Aczkolwiek też niewykluczone, że narodzi się nowa miłość, bo może jakieś nowe zwierzę Was tutaj nawiedzi, jeśli chodzi o dom. <laughs> Zobaczymy teraz karty rady. Karty rady dla lwa na miesiąc styczeń 2025. Prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. I druga karta rady. Druga karta rady. Słuchaj innych. Więc może tutaj chodzi o jakąś radę, żeby ktoś Wam tutaj doradził. Ale też słuchajcie swojej intuicji. Wy macie też tą swoją wyostrzoną intuicję, więc też nie należy się tego bać. Drogie lwy, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, czego sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie.
Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki, pa, pa, do następnego razu.